ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobota. Dzień powszedni albo wspomnienie Najświętszej Maryi Panny w sobotę albo wspomnienie świętego Hieronima Emilianiego, zakonnika albo wspomnienie świętej Józefiny Bachita, dziewicy. Kolor szat, zielony. Rok C i czwarty tydzień zwykły. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Maciej Biesiadecki został pierwszym komisarzem generalnym R P w Wolnym Mieście Gdańsku. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Wojsko Polskie wkroczyło do Kartuz, przyłączając miasto do Rzeczypospolitej. tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. Niemcy utworzyli getto żydowskie w Łodzi. tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Oddział U P A dokonał zbrodni na co najmniej pięćdziesięciu sześciu polskich mieszkańcach wsi Chleszczawa oraz hutoru Stadnica położonych w powiecie trembowelskim województwa tarnopolskiego. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy rok. W więzieniu M B P przy ulicy Rakowieckiej w Warszawie oprawcy komunistyczni zamordowali majora Zygmunta Szendzielarza pseudonim Łupaszka, oficera Wojska Polskiego, dowódcę piątej Brygady Wileńskiej A K, dwukrotnego kawalera Orderu Virtuti Militari. Szczątki majora, ukrywane przez komunistów przez cały okres P R L, w tym w wyniku specjalnych działań reżimu jaruzelskiego, zostały odnalezione przez zespół poszukiwawczy I P N pod kierownictwem profesor Krzysztofa Szwagrzyka w dwa tysiące trzynastym roku. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci rok. Po farsie procesowej przeprowadzonej przez sąd komunistyczny przeciw księżom kurii krakowskiej opublikowana została rezolucja Związku Literatów Polskich w Krakowie, w której znalazło się poparcie dla ogłoszonych wyroków. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok. W Nowym Jorku podpisano polsko-japoński układ o zakończeniu stanu wojny i nawiązaniu stosunków dyplomatycznych. tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok. W procesie osób biorących udział w protestach studenckich w trakcie marca sześćdziesiąt osiem zapadły wyroki więzienia. Adam Michnik został skazany na trzy lata, Barbara Toruńczyk i Henryk Szlajfer dwa lata, a Wiktor Górecki na dwadzieścia miesięcy pozbawienia wolności. Pierwsze czytanie, ofiara duchowa. Psalm, Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego.
Ewangelia, Jezus lituje się nad tłumem. Pierwsze czytanie. Bracia, przez Jezusa składajmy Bogu ofiarę pochwalną nieustannie, to jest owoc warg, które wyznają Jego imię. Nie zapominajcie o dobroczynności i wzajemnej pomocy, gdyż raduje się Bóg takimi ofiarami. Bądźcie posłuszni waszym przełożonym i bądźcie im ulegli, ponieważ oni czuwają nad duszami waszymi i muszą zdać z tego sprawę. Niech to czynią z radością, a nie wzdychając, bo to nie byłoby z korzyścią dla was. Bóg zaś pokoju, który na mocy krwi przymierza wiecznego wyprowadził z pomiędzy zmarłych wielkiego pasterza owiec, Pana naszego, Jezusa, niech was uzdolni do wszelkiego dobra, byście wypełnili Jego wolę, niech sprawi w was, co miłe jest w Jego oczach, przez Jezusa Chrystusa, któremu chwała na wieki wieków. Amen. Oto Słowo Boże. Psalm. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Pan jest moim pasterzem. Niczego mi nie braknie. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach. Przez wzgląd na swoją chwałę. Chociażbym przechodził przez ciemną dolinę. Zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Kij Twój i laska pasterska są moją pociechą. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Stół dla mnie zastawiasz. Na oczach mych wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Kielich mój pełny po brzegi. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Dobroć i łaska pójdą w ślad za mną. Przez wszystkie dni życia. I zamieszkam w domu Pana. Po najdłuższe czasy. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego. Aklamacja. Alleluja, alleluja, alleluja. Moje owce słuchają mego głosu. Ja znam je, a one idą za mną.
Alleluja, alleluja, alleluja. Ewangelia. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie, osobno. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie.